Pan z wami i z duchem Twoim słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów, ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorość, która nie przenosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, by przenosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do Was. Trwajcie we mnie, a ja w Was będę trwać. Podobnie jak latorość nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w innym krzewie. Tak samo i Wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, Wy latoroślami. To trwa we mnie, a ja w nim ten przynosi owoc obfity ponieważ bez mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak wilna latoroś i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój, przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie, i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Mamy trwać w Chrystusie tak jak e, latorość trwa w innym krzewie. Ten, kto trwa w Bogu, jeżeli o cokolwiek będzie prosił, tak się mu stanie. Kochani, życzę Wam pogodnego, miłego dnia.